Hejo, hejo, z tej strony Gingerowa, a na waszych ekranach Don't Starve Shipwrecked. Jesteśmy sobie, jak widzicie po tytule, na moim prywatnym świecie. Zaczęłam sobie grać tak nową grę gdzieś w czasie świąt i tak naprawdę od świąt nie grałam tutaj, ale pomyślałam, że pokażę wam, co tutaj udało mi się zdziałać. Dlatego też, że nagrywam z kamerką pierwszy raz. Wy to widzicie w innej kolejności niż ja to nagrywam, ale dla mnie to jest pierwszy odcinek, który nagrywam z kamerką. I muszę po prostu sprawdzić, jak to wszystko działa i w razie gdyby nie wyszło, to po prostu nie będzie szkoda, <laughs> jak tego nie wrzucę, bo nie jest to żadna z moich serii, tylko właśnie bonus. No i przy okazji pomyślałam, że pokażę wam, jak tutaj ten świat mi się wygenerował, co tutaj udało mi się zdziałać przez te 15 dni. No i sobie zaczniemy w sumie. Ja nawet nie pamiętam, co tu robiłam, czekajcie. Zajrzymy sobie oczywiście na mapę. No jak widzicie, gram Willow, no bo to jest raczej wiadome, <laughs> że ja nią zawsze gram. Też wiem, że były aktualizacje, wiem, że doszły dwie nowe postacie i interesuje mnie ten kucharz, no bo wiecie, ja gotowanie to jedność, więc jestem ciekawa, jeszcze go nie mam odblokowanego, ale jestem ciekawa i na pewno będę chciała nim grać. No i jak widzicie, tutaj sobie jestem aktualnie na jakiejś takiej dziwnej wyspie. Tu mam jakąś wyspę, tu małpy. Gdzie jest mój obóz w ogóle? Ja nie pamiętam. O, tu. Tutaj zaczęłam sobie budować jakiś taki obóz, z tego co widzę. I pamiętam, że płynęłam tutaj dlatego, że gdzieś tu po drodze była jakaś skrzynia na wodzie, na oceanie. I ja tą skrzynię opróżniłam. Czy to tu? Tak, tu. Widzicie? I opróżniłam ją i sobie płynęłam na tą wyspę, dlatego że znalazłam mapę skarbów. Tak, i tutaj jest skarb i właśnie chcę się tam dostać. I co ja tu jeszcze? No widzicie, dużo świata odkryłam. W sumie. Tutaj też był skarb, ale nie wiem, czy go wykopałam, czy nie, nie pamiętam. Bo nie pamiętam, czy miałam łopatę wtedy, jak tam byłam. Chyba nie miałam, bo to było zaraz na początku gry jakoś. Tak mi się wydaje, ale już naprawdę nie pamiętam. No i też dawno właśnie nie grałam w Don't Starve, więc muszę się rozgrzać, <laughs> że tak powiem. I tutaj sobie mogę robić co chcę, bo mówię, jak będzie bieda i zginę, to nie będzie szkoda. Tak, tu mam jakieś mięso, bo ja tutaj walczyłam z pająkami. Tutaj widzicie, w tej skrzyni były te Dumbrella i węże słyszę, idę stąd. I to jest całkiem fajna rzecz. Tutaj mam jakieś laleczki voodoo, które można zamienić na złoto, z tego co czytałam. Tutaj właśnie mam te jakieś coconut, ale tego nie można połączyć niestety. Willow jest głodna, więc ja tu będę musiała gdzieś zostać sobie. Wiem co, chciałam coś jeszcze wyrzucić. Wyrzucę to, bo to mi się nie przyda, a nazbieram sobie skałoczepów, żeby móc sobie coś zjeść. Tak zrobimy. Jestem ciekawa w ogóle, jak wam się spodoba tutaj ta moja gra. Musiałam zrobić małe cięcie, bo moja papuga zaczęła robić koncert po prostu i mam nadzieję, że już będzie cicho za chwilę.
Gdzie tu jeszcze są te skałoczepy? Tu. Dobra. Ale też nie wiem, bo nie wiem, co będę robiła, jak na tamtym save'ie zginę. Czy po prostu zacznę całkiem grę na nowo, czy na przykład przejdziemy sobie na ten save, czy zaczniemy po prostu może tymi nowymi postaciami. Zobaczymy. Wiecie, że ta seria z Shipwrecked jest taka luźna i tutaj nie ma jakiejś takiej wielkiej spiny, jeśli chodzi o rozgrywkę, więc spoko. Aha, no fajnie, nie mam... Ups, nie mam drewna. Na, dobra, cicho, zdążę jeszcze. Cicho. Bo nie ma miejsca. Wrzucimy to coś na razie. Zbierz. Wyrzuć to. Zdążę. Zdążę. Zbuduj tutaj ognisko. Okej, wow. Mogę sobie go tu posadzić. Podnieść to. Muszę właśnie się nazbierać, tak, nazbierać sobie drewna. Jak zauważyłam, i nakarmić Willow przede wszystkim. No, muszę ogarnąć. Dawno nie grałam, naprawdę dawno nie grałam w Don't Starve, więc muszę się przyzwyczaić. Okej. Okay. Mam miejsce, to mogę sobie tutaj drewno zebrać. No i dobra. A, jeszcze tu w sumie mogę. Dam radę. <laughs> Wee, sanity. Sanity. It's so dark. Dobra, Willow, jesteśmy. Żyjemy. Źle kliknęłam. I teraz będziemy starali się... No, chciałam płynąć tam na ten skarb, bo już jestem blisko, ale no ja nie mam miejsca w ekwipunku, więc wypadałoby wrócić do obozu. No, rozpakować się i w ogóle niedługo się zmieni pora roku mi tutaj. No, myślę, że w serii z Wilsonem szybciej się zmieni pora roku. Wiem, jak ona wygląda, wiem, czego się spodziewać, także myślę, że nie powinno być problemu. Wiem, że jest dość ciężko, no ale zobaczymy, jak tam na tej serii mi to pójdzie. No. I będziemy jakoś starali się tę serię fajnie ogarnąć. Nie wiem, ile mi się tam uda pożyć z tym naszym Wilsonem. Zobaczymy. I sama zdecyduję, co będę chciała bardziej nagrywać, bo wiecie, że nagrywanie musi sprawiać radość i musi mi się dobrze grać. Idziemy do mojej super wyczesanej w kosmos łodzi, bo zrobiłam sobie tutaj od razu już taką łódź lepszą, tą z muszelek, bo nie chciałam robić tej łodzi z miejscem na ekwipunek, bo mi to jest po prostu niepotrzebne. Wolałam sobie zrobić tą muszelkową, bo ona jest dość mocna.
I od razu ją zrobiłam. Chyba nawet nie robiłam za bardzo tratwy, albo zrobiłam... Nie, zrobiłam jedną tratwę i potem już zrobiłam po prostu normalnie łódź. Tutaj są moje muszelki, ale nadal nie mam na nie miejsca. Tak, i to jest moja super łódź. Widzicie, mam ten taki żagiel. Nie ma miejsca nawet, żeby zbierać wodorosty. O, fale nam sprzyjają, więc będziemy sobie surfować. Wii, wii. Okej, tylko pytanie, czy ja płynę w dobrą stronę. Czekajcie. Znowu moja papuga. Ona ma dzisiaj okropny dzień. Akurat jak sobie siadłam do nagrywania, to ona musi mieć dzień gadania. No nie chcę jej wynosić, bo nie chcę. Bo <laughs> nie lubię jej wynosić. Mam nadzieję, że się zaraz zamknie. Ui. Czekajcie, zerknę sobie znowu. Tam. Tam, tam, Willow. Okej. Bardzo fajna jest ta łódź, naprawdę warto ją zrobić i myślę, że będę ją sobie naprawiać, jeśli uda mi się zrobić ten sprzęt do naprawiania jej. A jeśli nie, no to po prostu zrobię sobie ją na nowo, bo jak dla mnie to nie jest jakoś tak wybitnie ciężko ją zrobić, no bo muszelki łatwo znaleźć, przynajmniej na tym świecie. A naprawdę ja tego ptaka zaraz wyrzucę przez okno. Tak, na swoim świecie mam też pszczoły, jak widzicie. No i co tu jeszcze mam? Ja mam tutaj, widzicie, palmy, dużo sobie zasadziłam ich. I tak naprawdę nic więcej. O, suszarnię, widzicie, suszarnię. Ognisko, jeszcze muszę zrobić ten kominek. Dobra, ale to zaraz wszystko. Tutaj widzicie moje skrzynie. Tutaj też mam mięso. Aha, bo ja sobie suszę mięso do garnka. Store. Store. I tak, te sobie damy też do suszenia. No i chowamy, jak widzicie, też wędkę sobie zrobiłam. No, tak sobie chciałam po prostu trochę poznać tą grę bardziej. Dobra, jesteśmy jako tako ogarnięci. Co my potrzebujemy do tego kominka, bo nie pamiętam. Piasek i ten limestone. A ten limestone z czego się robiło, bo zaś nie pamiętam. Z koralowca. Koralowca mamy? Nie mamy. Byłam tam, ale nie zbierałam, bo ja tu gdzieś mam koralowiec. Tak? Tu mam. No właśnie. Więc musimy się na pewno po to wybrać. No musimy, albo ja muszę. Zobaczymy, jak to będzie. Znowu głodna jestem, nie mam też nic do jedzenia. Tutaj też gdzieś... O, właśnie wiem. Musimy się przejść, bo zbierałam sobie tutaj kraby. O, tu właśnie. Widzicie, mam pułapki rozstawione. O, no i się złapały, jak fajnie. O, nawet na świeżo. Bo krótko mnie nie było. I jeszcze gdzieś tu.
O, też jest. Dobra. Bardzo fajna sprawa z tymi krabami. Naprawdę pułapki dobra rzecz. Tutaj sobie właśnie to testuję. Na tym save'ie. Pym, pym, pym. Więcej nic nie ma. Okej, no ale mamy mięso w razie czego. No i ogółem fajna ta wyspa mi się trafiła. Starałam się zrobić obóz gdzieś tak bardziej na środku tej wyspy, żeby mnie mniej zalewało. Też właśnie wiem, że ta pora, która nadejdzie, nie bardzo sprzyja workom z piaskiem, dlatego że no dziurawi je po prostu i niszczy. Grad padający wtedy. No ale to jest Don't Starve. Tutaj <laughs> trzeba być gotowym na wszystko, więc nawet mnie to nie dziwi. Czy ja mam łopatę w ogóle? Mam łopatę. Jeszcze tu. O, zepsuło się. Myślę, że zdążymy jeszcze popłynąć tam na tamtą wyspę skarbów, no żeby coś się działo w tym odcinku w ogóle. Jeszcze też chciałabym to zrobić, zanim nadejdzie ta pora nowa roku. Dla mnie nowa, no bo jeszcze nie grałam na niej. Miałam w planach tutaj grać, ale no nie miałam czasu, żeby grać dłużej na tym save'ie. Czekajcie. Tu. O, słyszę pułapkę, coś się złapało. Bardzo fajnie. No i jeszcze tutaj nie ma. Tam też nie ma, bo ja tu zbierałam te skałoczepy. No i nie ma. Widzę, że nie ma. Więc wracamy do obozu. Muszę zrobić sobie koniecznie ten kominek, więc musimy też... Bo piasek mam. Piasek zbierałam, tak jest. Piasek zbierałam, nie zbierałam tych. No, wiadomo czego. Tutaj też jeszcze zostały mi liście palmowe, nie wiedzieć czemu. Willow, jak zbierasz? Jak zbierasz? Dobra. Kuk. Taki luźny, bonusowy odcinek. Możecie sobie zobaczyć, jak sobie gram poza nagraniami. No niewiele się to różni od tego, co gram na nagraniach, no bo w końcu to ja gram, a wiadomo, że ja mam swój styl grania i każdy ma swój styl grania. No. Jeszcze sobie tu gdzieś posadzę te drzewka, żeby je mieć.
Teraz będzie ciemno, ale może zdążę. Ui, zdążę. Zdążyłam. Jeszcze tu. No. Okej. I zrobię sobie może tak, to mi niepotrzebne chyba, bo nie sądzę, żeby mnie coś pacnęło. Albo dobra, wezmę ze sobą to do leczenia. O, ile mam liści palmowych, wow. To sobie tu zostawię, bo po co to nosić? Muszę sobie zrobić porządek, czekajcie. Narzędzia na prawo, tak, to jest prawo. A to na lewo. Okej. Tak sobie zawsze mniej więcej segreguję. Gdzie jest moja zapalniczka? Tu. No też musi tu być, najlepiej tu. No i okej. Też chciałabym sobie zrobić tą zbroję z muszelek, bo słyszałam, że ona przeciwdziała zatruciu. No i mam nawet materiały na nią. Tylko te wodorosty i lina, ale lina to tam nie problem, wodorosty tak samo, więc zaraz ruszamy w drogę. Chodź tu, bliżej ognia. Okej. No. Czekamy, czekamy. Gdzie jest łódź? Tam. Dobrze. No. Nie chcę dokładać. Wszelki wypadek sobie wezmę zapalniczkę. O, tak będzie sensowniej. Dobra. Ruszamy. Możesz zdjąć to. Tak, tutaj. Uuu, psychika. Dobra, nie marudź. W dół. Tak, ale tutaj przez te koralowce bym chciała Willow, jak co. Jakbyś była tak miła. O, to możemy sobie jeszcze zebrać. O nie, fale nam nie sprzyjają. Trzeba będzie płynąć slalomem. Tu zbierałam. Ups. Wiem, że ta łódź jest poniekąd odporna na fale, ale lepiej nie kusić losu. No widzicie, ale w sumie wpłynęłam i nic. O. Jednak coś. <laughs> Dobrze płyniemy. Nie mam latarni, ale mam swoją zapalniczkę w razie czego. Więc damy radę. Nie. O, wodorosty. No już jesteśmy. Gdzie są moje kilofy? O, tu jeszcze sobie zbierzemy. To fajnie, bo sobie zdążę jeszcze zrobić tą zbroję. Może. No, dobra. Zbieraj. Wiem, że jesteś głodna, ty jesteś ciągle głodna, no prawie jak ja.
Tym. Tylko dwa? Co taka bieda? No, tu. Okej. No. Te ryby mnie rozwalają. 8. Wezmę sobie więcej trochę, na wszelki wypadek. Skoro już tu jestem. No. Zepsułam kilof. Czekaj. Nie zbieraj tego jeszcze. Okej. No, jeszcze ten i będziemy płynąć po ten skarb. Zobaczymy, co tam nam przyniesie życie. No. Dobra, tam to już olewam. Gdzie mamy? Tędy sobie popłyniemy. Tak. Ach, z tym kilofem tak dostojnie. Uuu. Aha, no. Brawo ja. Tu. Tu, kobieto. O, fale, ale one i tak mnie się nie przydają, co? No nie, bo my bardziej w dół. Tak. Oby tam było coś fajnego. Dobrze, dobrze. Zdążymy jeszcze przed nocą, to dobrze. Tylko te schizy. Przydałoby się trochę muszelek pozbierać i coś zjeść. Czyli jak zawsze. Tam jest jakaś wysepka, ale ją znamy. Dobra, to teraz tędy. Tak trochę tu. No ej, no, to miało wejść. To miało być piękne. To miało być piękne, przykładne surfowanie. Jak nie gram, to mi wychodzi. Znaczy, jak nie nagrywam, to mi wychodzi. Zbieraj to. I jeszcze to. I... Aha. Tu. O. O, o, o. Jest! Znalazłam woły! Ui, moje pierwsze Don't Starve Shipwrecked. Super. Pierwsza kupa na nagraniu. <laughs> Pierwsza kupa na nagraniu. Tylko jeden? Czy ty taki samotny, czy co? Serio? Nie no, masz kolegę. Oj, masz więcej kolegów. To dobrze. Fajnie, będę sobie mogła przesadzić krzaczki. Super. Ale wy jesteście brzydkie.
O nie, głód! Byłaś. Idziemy. O, skarb. Nie lubię tego biomu. Mam złe wspomnienia. Kasa! I co my tu mamy? Co my tu mamy? Really? Jakiś kolczyk i niebieski klejnot i po to tu się tarabaniłam, tyle mapy. Czekajcie. Ogień. Mam nadzieję, że tu nie będzie węży. Na pewno będą. Ale musimy zjeść, więc trudno. Hajs, hajs. No. Jedz. Jedz. Dobra, żyjemy, zbieram pieniądze. Zbieram to. No i widzę już po czasie, że będę kończyć ten odcinek. Jump, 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 papugo. Daj kasę. Daj kasę. Daj. Patrz, jaka jestem ładna. Podaj. Nie da. No daj na koniec odcinka. Nie dała. Dobra, będę kończyć. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli się wam podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki jak zawsze macie w opisie. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!